Jestem tutaj.
Raz, dwa, raz, raz, dwa,
Pepa wraz z rodziną.
Tańczy, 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 tańczy.
dwa, raz, dwa.
A ja mam to w dupie.
Dwa, raz, dwa. Tak, teraz ćwiczenia.
Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bang! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bang!
Sami za jaja odpierdalacie!
Dobra, zamknij dupę.
Mamo?
Pamiętajcie, jedzenie przyjaciół pomaga
się wysrać.
Brzmi to świetnie.
Ja bardzo, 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 bardzo lubię jeść. A, ba, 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 ba.
Możemy tam pójść i zobaczyć pana ziemniaka?
Oczywiście! Wszyscy przyszli zobaczyć pana Ziemniaka i otwarcie
Biedronki.
Zobaczcie, przyjechał pan Ziemniak. O, to tylko Pepa. O! Witam wszystkich. O!
Suzy myślała, że to pan Ziemniak.
Co ty mówisz, chamie?
Jesteś za duża.
O,
Jestem puszysta, nie gruba.
Co pan pierdzieli? Zamknij mordę!
O, przyjechał pan Ziemniak.
Pan Ziemniak przyjechał na otwarcie
Biedronki.
Hej, witam wszystkich przyjaciół.
All around me are familiar faces, worn out places.
To ja, wasz pan Ziemniak.
A co ty tu kurwa robisz?
Nie interesuj się pan, panie, bo ja się panem nie interesuję.
Nowe jest otwarte.
Biedronka.
No i chuj, no i cześć.
Wspaniale.
Wspaniale.
Wspaniale. Pamiętajcie, trzeba dużo jeść.
Jakie owoce powinniśmy jeść, panie Ziemniaku?
Dwutlenek węgla, hemoglobina, ziemia, woda, coś takiego, nie?
Ziemniaki?
Co ty powiedziałeś?
Nic, kurwa!
Nie obrażaj się. Czemu pan nie jest normalne ziemniaki?
O ja pierdolę!
On ma nogi.
To ty śmieciu!
Normalne ziemniaki nie mają nóg.
Bardzo dobrze. Pamiętajcie, jedzenie przyjaciół pomaga
się wysrać.
Dobrze!
<laughs>